Napŏd i zgwołcił. No w biŏły dziyń, w połednie, toś niy poradziła wrzeszczeć? Niy, bo padoł, że jak zacznã wrzeszczeć, to przestanie. Dyć na drugi dziyń, pięć po połedniu, pod wieczōr patrza, drugŏ sōmsiadka kajś to leci. No kaj to idziecie? Tam za rzyka. No niy chodźcie tam, bo tam gwałcōm. Jŏ wiym, jŏ już tam była pięć razy. A niydŏwno, wiycie, umar nasz sōmsiŏd spod siōdmego. No tyż bōł taki roztōmajty. I gorzoła żar, i haje robiōł, i babie przywalił, i talyrze jij wytrzaskoł. No ale nasz farŏrz gŏdŏ, że ô umrzytych sie źle niy gŏdŏ. Tōż jak na tym pogrzebie zaczōn tego umrzytego chwŏlić, a wychwalować, to ta wdowa dwa razy ôtwiyrała truła i zaglōndała, kogo to richtig chowiōm. Wiycie, patrza, Grejta idzie, takŏ znerwowanŏ, czerwōnŏ na gymbie. Jŏ gŏdōm, co sie stało? A ôna padała, no mōj broł prysznic. Gŏdōm mu, jak wylezie spod prysznica, to se ś nim pogŏdōm ô tym, co w jego telefōnie znŏdła. No i co? Czwŏrty dziyń sie kōmpie. A wiycie, mōj ôstatnio ze szychty przibroł i ze sōmsiadym na piwo sie wybroł, niy? Przichodzi do dōm i gŏdŏ mi: „Suchej, jŏ bōł na piwie z Kowalskim, tyn spod dziewiōntego. Wiysz, co ôn mi padoł? Że ôn już społ ze wszyskimi babami z naszego familoka ôprōcz jednyj”. I zaglōndŏ na mie, niy? A jŏ mu gŏdōm: „Wiysz, to bydzie ta spod dwanŏstego”. I jak ôn zaczōn na mie ryczeć, a przecież gŏdōm: „Ale cōż ty se tak po mie ryczysz? Po coś se ze mnōm ôżynił?” A ôn gŏdŏ: „Bo mi tak doradzili”. Gŏdōm: „Fto ci doradził?” „Niy pamiyntōm, jŏ mioł dużo wrogōw”. Wiycie, a gŏdōm mu: „Suchej, a co mi kupisz na Dziyń Kobiet?” „Nic!” Gŏdōm: „Jako nic? No to powiydz mi chociŏż, że je piyknŏ”. „To musisz poczekać do piyrszego kwietnia”. No wiycie, ôfuczałach sie, stoja ôfuczałŏ przi ôknie, niy? A ôn mi gŏdŏ: „Co robisz?” „Myśla”. „A co myślisz? Czy mōm wyskoczyć, czy zawrzyć te ôkno?” A to skokej, skokej, jŏ go zawrza.
Ale wiycie, to niy ma ino tak u mie, to je wszyndzie. Ôstatnio do Matildy przijechała teściowŏ. I powiedz mi, jaki tyż je tyn mōj syn? A Matilda niy ôwijała w bawełna, padŏ: i gorzoła żere, i na motyki chodzi, i haje mi robi, i przywalił mi. A ta teściowŏ gŏdŏ: dziynka Bogu je chociŏż zdrowy. Wiycie, patrza, idzie sōmsiŏd. Jŏ gŏdōm: słuchejcie, sōmsiedzie, co wyście tam dzisiŏ całõ noc z tōm waszōm babōm szaleli, tyn, co nade mnōm miyszkŏ, wiycie. Jŏ gŏdōm, jŏ całõ noc ôka niy zmrużyła, a lampa z gipsdekōm żech myślała, że mi na łeb śleci. A ôn mi gŏdŏ: ale ôbejrzyj, jak sie robiōm ploty. Dyć mie wczora ani w dōma niy było. Słysza, że sōmsiady za ścianōm pogadujōm. Jak tak normalnie gŏdajōm, to wszysko słyszeć. Ale jak tak ciszy, to trza szklōnka dać do, do ściany, niy? Wiycie, wiync jŏ ta szklōnka, bo tak po ciszy, niy? I, i, i tak ôn se jōm chycił za dupa i padoł jij tak: jakbyś to ujyndrniła, to by my sie mogli pozbyć tych twoich wszyskich wyszczuplajōncych majtek. Potym sie jōm chycił za cycek, padoł: jakbyś se to ujyndrniła, to by my sie mogli wszyskich twoich lajbików pozbyć. A ôna go za nic niy chyta, ino mu pokŏzała na bōntek, pada: jakbyś ty se to ujyndrnił, to by my sie mogli pozbyć ôgrodnika, elektrykorza, hydraulika i twojigo brata. A ôstatnio, wiycie, wybrała żech sie tyż na spowiedź. Ale niy żebyście sie myślały, że jŏ tak stanyła, żeby wszysko słyszeć. Co to, to niy. No ale tak jak stoła, że wszysko słysza. Hajnel gŏdŏ ksiyndzu: proszę ksiyndza, jŏ cały czas słysza głos, kery mi gŏdŏ, co jŏ mōm robić. Czy jŏ je jaki nawiedzōny, ôpyntany? A ksiōndz gŏdŏ: tyś niy ma ôpyntany, tyś je żōnaty. A w tym naszym familoku to nojfajniejsze sōm dzieci, wiycie? Normalnie ôstatnio Zośka leci, gŏdŏ: tato, tato, jak mi dŏsz pięćset złotych, to ci powiym, z kim mama śpi, jak ciebie niy ma w drōma. Ôn padŏ: tu mŏsz tysiąc złotych, gŏdej wartko. A ôna padŏ: jak ciebie niy ma w dōma, tato, to nasza mama śpi ze mnōm. A Jasiek przilatuje do dōmu, gŏdŏ: mamo, mamo, a tata mi dzisiej w autobusie kŏzoł ustąpić miejsce takij jednyj pani. No to bardzo dobrze, tak sie nŏleży, fajnie cie tata uczy. Ja, ale jŏ siedzioł tatowi na kolanach.
A Baśka idzie z Grytōm, niy? I ta Baśka gŏdŏ: „Mamo, ale powiedz mi tak po prŏwdzie, toś ty chciała dziołszka, aboś ty chciała syneczka?” A ôna padŏ: „Tak po prŏwdzie to jŏ sie chciała ino trampki zawiōnzać”. Wiycie, siedza w ôknie ôtwarte, a sōmsiadka kole mie za ścianōm tyż miała ôkno ôtwarte. I to wszysko słyszeć, tak chobych tam była, niy? I słysza, jak ôna gŏdŏ: „I kożdŏ noc sie szlajŏsz poza dōmym. I jeno ci te dziwki w głowie. Wszyskich musisz zaliczyć, czy to je, kuźwa, jakiś kōnkurs? A jŏ siedza w dōma i sie martwia. A potym przinosisz do chałupy niy wiadōmo jaki syf i jeszcze chcesz ze mnōm leżeć w mojim łōżku”. Si myśla: „Boże kochany, co ôna mŏ za chopa?” Patrza, dyć ôd nij chop idzie z roboty. Gŏdōm: „Hajdla, z kimeś to gŏdała, ze swojim?” „Niy, mōj je w robocie, jŏ gŏdała do kota”. Wiycie, siedza w ôknie, a pod ôknym ławka i tam siedzi Francek z Zeflōm, niy? I Francek gŏdŏ: „Ty, jŏ już niy wytrzimia”, padŏ, „jŏ już tego niy wytrzimia. Moja sie mie cały czas ô coś pytŏ”. A Zefel gŏdŏ: „Ty sie mŏsz dobrze. Moja sie mie cały czas ô coś pytŏ, sama se ôdpowiadŏ, a potym sie ze mnōm wadzi, że niy mōm racyje”. Ale jeszcze wōm powiym. Sōmsiŏd, tyn spod piōntki, na piyńć lŏt pojechoł do Afryki na kōntrakt do roboty. Piyńć lŏt go w dōma niy było. No i ta jego baba koleżanki tyż wyciōngły na dyskoteka. I zabrała z Murzynym. I ôna przilatuje i gŏdŏ: „Co jŏ mōm robić, jŏ je w ciōnży”. „No nic sie niy starej, wszysko bydzie dobrze, kaj tam piyńć lŏt, niy?” Urodził sie wōm syneczek, ale jaki szykowny. Czŏrne, lukate włoski, ôczka jak dwa wōngle, cały familok mu przoł. No ale chłop mŏ przijechać, niy? Co mōm zrobić? Chłop już przijyżdżŏ. Gŏdōm: „Nic sie niy starej, wszysko bydzie dobrze”. Ôna patrzy, chłop już je pod familokiym, pakuje sie z tymi tobołami do chałupy, wiync tego małego ino fast do łaziynki niy wylaź, aż cie niy zawołōm. Tyn chłop wlazi, te, te walizki do tego antryja wkłŏdŏ, tymu małemu sie zmierzło, wylŏz z tyj łaziynki i stoi w rogu. Tyn chłop tak na niego zaglōndŏ, zaglōndŏ, padŏ: „A tak żech dŏwoł pozōr, a ta motyka mi go jednak spakowała”. Ale musza już kōńczyć, wiycie, bo mie za chwila ôdłōnczōm, a poza tym już sie bydōm boli, że jeszcze wiyncyj na nich wygŏdōm. Trzimajcie sie!